Zapowiada się strasznie. Sobie siorbnę tego soku nieszczęsnego. Niepokojące jak ta gra.
I nagle można biegać.
Zaczynamy móc biegać, co oznacza, że będziemy musieli spierdalać.
Masz dobrą interpretację.
To wcale nie sprawia, że jestem bardziej szczęśliwy, grając w tę grę. O nie, jakieś flashbacki.
Alexander, is it inside the castle?
What did you call it?
In a manner of speaking, come, bring the lamp.
Who you gonna call?
You've been to the refinery, have you not?
I don't believe I have. Is it connected to the... What did you call it?
The inner sanctum. My most precious chamber, Daniel.
Czemu to jest jakieś flashy coś?
And it lies well beyond the refinery. In fact, it lies
Mięsny jeż.
Gdzie?
beneath the very stone of Brennenburg.
No wszedłem przed siebie, tam na dół po schodach.
Błysnęło.
Jak on mówił, jest coś.
Biegnę. No jest coś. Jest też update w journalu.
O Boże, o Boże, o Boże, jakieś mięso na drzwiach. Dlaczego my w to w ogóle gramy?
W każdym razie dedukuję, że jeśli mamy zacząć spierdalać, to oznacza, że się zaraz pojawi pierwszy mob. Jeśli pojawi pierwszy mob, to ja umrę, już nigdy więcej nie włączę tej gry.
Przestań tak gadać.
Ja naprawdę nigdy więcej nie włączę tej gry. Jak tylko raz umrę.
Boże, całe szczęście, że nie zapłaciłem za nią dużo.
Okej, jest.
Zapłaciłem dolara za całego bundla.
Wchodząc po schodach, usłyszałem krzyk z dołu, więc wnioskuję, że na dole coś będzie.
Ja
Poza tym nie możemy wyjść głównym wyjściem.
się przeszukałem archiwów.
Bo to by było zbyt mainstreamowe. Laboratorium. Znalazłem laboratorium. Wchodzę do laboratorium. Czuję się dobrze.
Którędy wejść do laboratorium?
Idziesz po prostu na krzczeju przez ten korytarz, tam masz takie małe wejście zaraz przy schodach.
Jest faktycznie, dobra, wchodzę.
I tu jest generalnie ciemno. Boże, okropna gra.
Aha, główne drzwi zarosły mięsem.
No i masz robale na ziemi jeszcze. Więc nie patrz pod nogi.
Że tak zacytuję mędrca, robale to chuj, nie? Winiarnia! Zamknięta! Muszę mieć klucz.
Okej, znalazłem jakiś study room w tym laboratorium.
There should be more cuprite.
Taki z kratką ściekową.
Let me see.
Nie patrz w nią.
And one part
No, spojrzałem w nią, ponieważ ciekawiła mnie.
aqua.
Tam jest Tinderbox na jednej z biblioteczek.
Okej.
I Chemistry Pot oraz notatka. Artificial Vitae. Chcieli tutaj krew robić.
Wszędzie latają muchy.
W tym biurku, na którym była notatka, masz Tinderbox i
W piecyku masz jeszcze Tinderbox.
jakiś item dziwny.
Chemiczne coś tam? Nie mogę go wziąć.
I cztery różne chemikalie są potrzebne,
Do czego?
aby kontynuować. Jakieś biurko z notatką. Nad tym są cztery te zawory.
Ale to chyba mówisz o innym biurku niż my.
Nie jestem... O!
Ale tutaj jest kratka i...
Ale po drugiej stronie pokoju jesteśmy.
A, no to po drugiej stronie pokoju.
No. Butelki, butelczyny, buteleczki.
No faktycznie.
Olej.
No to przeszukujemy półki.
Na tych półkach jest dużo dobrych rzeczy.
I dotknąłem czegoś. One day I will return. Co to jest?
Zapowiedź.
Biały ekran, czarny napis.
One day I will return to zapowiedź Diablo 4.
Seems like it.
O! Przeszukajcie jeszcze szufladę. W szufladzie...
No właśnie mówiłem, Tinderbox.
No.
Ja sobie rzucam pudłami.
Tinderbox.
Okej, tutaj tych chemikaliów nie ma. To wam mogę powiedzieć.
O!
Dlatego jestem pewien od początku.
Faktycznie, One day I will return. O Boże, jakieś straszne rzeczy. Ej, a czemu nie mogę tego... Co tam jest w tle?
Pilnujcie sanity sobie ciągle.
Aha.
<clears throat> Cały czas głowami szaleję i ręce mi.
Lekki ból głowy.
Krzesło.
Dobra, może po prostu stąd... A. Cwaniactwo. Dobra, może po prostu stąd wyjdziemy i pójdziemy
O.
No, dobry pomysł. W tym głównym pomieszczeniu, do którego się schodzi, pod zawalonymi drzwiami leży olej. Koło pochodni.
pod zawalonymi drzwiami.
Masz takie przejście zawalone. Zaraz naprzeciwko, jak wejdziesz.
No. Gdzie ty masz ten olej?
Po lewej, jak staniesz przy pochodni.
A, widzę.
Aha, przy tej zapalonej pochodni.
Tak.
Okej, dobra.
Tak jak masz to nie zamrożone czy opajęczynione, rozjebane coś, masz pochodnie i po lewej od pochodni leży olej.
No to o tym mówiliśmy właśnie.
Ej, bo ten olej to się tego zbierał mnie w ekwipunku.
No ja ci mówiłem, że musisz sobie kliknąć, tak?
No go trzeba użyć.
No dobrze, ale na razie chodzę bez latarni.
Twardziel.
Oszalejesz. A on się nie odnawia cały, jego się odnawia jakoś 1/4.
Okej. Nic tu nie ma. I to nie jest dobre.
Okej, to...
Więc lepiej to sobie wlać teraz i mieć pełne na zapas, niż później, żeby ci gasło.
Dobra, to co? Ja chwilowo wychodzę do hali wejściowej. Znaczy chwilowo.
No, też wychodzę. Tutaj nic nie ma poza tym olejem.
Ja też.
O Boże.
Naprzeciwko laboratorium jest zamknięta winiarnia.
He fell to the kitchen floor. Tears were beginning to bla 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 bla. O Boże, to gra jest trudna. No okej.
Stare archiwa. Co wy na to?
Otwarte?
Co, gdzie ty masz archiwa?
Nie, zamknięte. Kurwa.
No właśnie. Ja schodzę do piwnicy z winem.
A, jest otwarta?
Nie zamknięte.
A jest?
Zamknięta. Jaki jest podrzut?
It's locked and will not open without a key.
Jakieś krzyki słyszałem, jak wyszedłem z tego laboratorium.
No właśnie. Znaczy, krzyki słyszałem wcześniej, jak wchodziłem po schodach.
Tak?
I to właśnie jest z piwnicy z winem najwyraźniej.
Znaczy nie, mnie obróciło w lewo.
W kierunku piwnicy z winem.
Tak.
Czy gdzie?
Nie wiem, idę sprawdzić.
Dobra.
Wlazłem na piętro i teraz maszeruję wzdłuż.
Włazisz na piętro. To ja też wylezę na piętro w takim razie. Schodami oczywiście. A, po czym?
Tak, tak.
Nie, windą.
O, tak
I tu są archiwa otwarte.
są jakieś deski. It won't budge.
Ej, jest Tinderbox. Jak masz te drzwi do archiw na piętrze, masz schody po prawej, nie?
Archiw? Naprawdę?
No.
Archiwów. <laughs> Archiwo. W każdym razie jak pójdziesz na dół, to na jednym z ostatnich schodów
Okej, jest na schodach, widzę.
Znalazłem tabularium.
są...
Ja pierdzielę, już wiem, czemu mi mrugał ten Steam.
Archiwa.
Ten tępy but z mojej pracy się najebał i do mnie pisze.
<laughs>
WTW mi wyświetla komunikaty. Idę do archiwum.
Ej.
Archiw.
Też idę w archiw. Jestem w archiwach, znaczy ładują się aktualnie. O matko. Mi się nie podoba praca kamery. Library. Drzwi jakieś takie trochę odrobinkę wyjebane.
Bla, bla, bla. Robal.
No.
Chodź tu, gnoju.
Słyszę, że coś tu jest.
Robak na podłodze.
Ale takie to raczej nie jest robak.
Duży robak. Jest notatka na stole.
16th of May,
Zajebiście duży robal.
No i jest notatka na stole.
1839. The unflinching African sun has continued to plague our expedition, making it impossible to dig until dusk.
Patrząc na to, że przydaje się tutaj latarnia, to na bank wyskoczy jakiś zjebany mob na nas zaraz.
However, later that evening, we uncovered a passage beneath the dunes leading to a sand-covered stone structure.
Wszystkich zeżre.
The professor was confident tomorrow I shall lead the men into the ancient structure, hoping to reach the burial chamber.
No, okropne rzeczy. Spójrzmy. Nikisaku straszy w grze.
Ho, ho, ho.
Nie, bo może ja po prostu słyszę potwora faktycznie. Nie da się nic zrobić z robakiem. Gonię robaka. Klikam robaka. Nie da się zabić robaka. Dobra.
Pamiętajcie, żeby przeszukiwać szuflady.
Przeszukałem szuflady, w szufladach nic nie znalazłem. Okej, jest jakieś ciemne pomieszczenie.
Okej, katalogi, wchodzimy.
Studium.
To cicik.
W studium jest notatka, druga część tego leterii.
W
Którego też.
Lettering.
katalogach też jest notatka.
Co jest?
I Tinderbox.
I w studium jest Tinderbox.
My mówimy o tym samym przypadkiem?
To się nazywało studium, to pomieszczenie, do którego wchodzę.
Jak? U mnie katalogi. A, studium jest po katalogach. Jak wyjdziesz ze studium
Aha, no. <clears throat> Widzę.
Wilhelma's Contract. Bla bla bla. Aleksander, coś tam, pierdu pierdu.
i tu coś śpiewa.
Dzieci coś śpiewa.
In-game mi coś śpiewa. Chyba że to wyśpiewacie.
No tak, oczywiście nucę sobie soundtrack z mojej...
Bohemian Rhapsody.
Stoję sobie właśnie w świetle, jest fajnie, wszędzie mnie widać, jest jakiś obraz z filozofami.
Aha.
Z sufitu kurzy się coś, prawda? Jeden nawet trochę przypomina Blejka, tylko że ma brodę bardziej okazałą.
Gdzie masz tych filozofów?
No, za katalogami.
A, widzę.
W studium?
Tak, jest korytarz, prawda, między studium a katalogami i tam jest okno i przy oknie jest obraz. A na
To jest
To jest rare book.
obrazie są...
Chrystus bardziej niż ten, niż filozof.
Ale Chrystus filozofował. <laughs> Still count.
Czy my naprawdę rozważamy sztukę in-game?
Chrystus.
Nie, próbuję zabić robaka krzesłem, już jestem poza sztuką.
Gdzie ty masz tu Chrystusa? To jest dla mnie jakaś starożytna Grecja. Tam są nadzy mężczyźni na rzeźbach. Na rzeźbach.
Jacy nadzy mężczyźni na rzeźbach?
17th May today, I was
My patrzymy na ten sam obraz.
Może...
Fontanna?
Nie wiem, już poszedłem dalej.
No fontanna. Ale to naprawdę, to jedzie Grecją.
No,
Te filary w ogóle.
Te filary. Te muzy.
nie wiem, za bardzo są ubrani jak na Grecję. Za ładne suknie i w ogóle.
No może to jest właśnie takie przedstawienie nierealistyczne. Prawda?
Zrobiłem sobie screen tego obrazu.
Okej, teraz Libri Veteres. Stare tomy.
Gdzie masz stare tomy?
Jak wyjdziesz ze studium.
Okej. Czas wyciągnąć lampę.
I słyszę muzykę.
F to turn it on. Zamknę za sobą drzwi lepiej.
No ja zaczynam szaleć tutaj. Znowu.
Jest tinderbox w skrzyni i olej w skrzyni w... Jak to powiedzieć? I tinderbox w piecu. Jak to powiedzieć? W starych księgach.
Gdzie masz skrzynię?
Właśnie.
Pod ścianą.
A tutaj. Jak się otwiera?
Nie, pod ścianą. Tam gdzie piec, zaraz obok pieca. Jest inna skrzynia, której najwyraźniej nie da się otworzyć, ponieważ jest z tekstury zrobiona i rzeczy zrobione z tekstury mają to do siebie, że się ich nie da otworzyć.
Aha. Boże, ale tego oleju idzie.
Dlatego włączaj tylko na moment. I znaczy korzystajcie z Tinderboxów co jakiś czas.
Ja to mi sanity leci.
W sumie zbiera się tego.
W sumie mam 11 tinderboxów, nie?
Historia Loci. Blejk, to się czyta Loci czy Loki?
Jaka pisownia?
Loci.
1 T2.
Loci.
Jedno C.
Lokci.
Nie wiem, będę strzelał, że kij.
Loki. Historia Loki. No w każdym razie lokalna historia jest zamknięta.
Słynne to... Kurwa.
Okej, coś na mnie chyba zawarczało.
Znalazłem to pianino, na którym wcześniej... O kurwa. Nie podchodzić do pianina.
Czemu? Gdzie jest pianino? Muszę znaleźć pianino!
Kusisz.
Taki duży hall.
Jest...
A, dobra, jestem w dużym holu. Tu jest okno!
I coś wyje.
Tu jest okno! Czemu nie mogę wyskoczyć przez okno?
Wow, gdzie jestem?
Bo jesteśmy wysoko?
Czepiasz się.
Plany pięter.
Gdzie?
Jak byłem... Czekaj. Jak byłem w tym długim korytarzu z dwoma piecami, kominkami, to przeleciałem przez całą długość, skręciłem w lewo, minąłem jakieś okrwawione kamienie i znalazłem pomieszczenie opisane plany pięter.
No. Okej, biegniemy.
Znaczy ja się na razie rozglądam po tym wielkim, wielkim holu,
Jest olej po drodze w tym korytarzu, który minąłeś.
który minąłem.
Nie, do nikiego mówiłem.
A. Znaczy ja tam jakiś olej znalazłem gdzieś. Okej.
Poza tym w pomieszczeniu z planami pięter jest też skrzynia z dwoma tinderboxami i olejem.
O, jest, to jest fortepian. Boże, pianino, Boże. Podchodzę do niego.
Fort pianino.
Cholera, tracę zmysły. Dobra, jestem w planach pięter.
Jak wyszedłem z planów pięter i przeszedłem do map, to się coś zawaliło.
Floor plans, jestem tu.
Ale
Znowu ktoś gra na pianinie, ja pierdolę.
w mapach jest notatka, która blackoutuje cię.
Tabula. O, jest. O, trudno. Co? Czemu? Dlaczego? To nie jest dobre miejsce, żeby...
17th May, 1839.
O.
Cutscenka.
After pounding the unforgiving stone wall for what seemed like an eternity, I realized it was hopeless.
Znaczy, ciemny ekran i napisy i koleś gada. Cutscenka.
I was trapped. I fell to the ground, gasping for air, trying to focus. That's when I saw a faint blue shimmer.
Fate. Shimmer.
My weakened body was heavy to carry, but I managed to push myself toward the enchanting light.
No faktycznie blackout.
No.
I yep.
Trzeba się czołgać ku światłu.
It was waiting for me. Enclosed in dark nothingness, I felt myself drawn to the mystic light.
Boże, miecz świetlny, miecz świetlny.
I reached out, closing it in my hands.
Gdzie? Co?
The faint glow escaped my fingers and began to spark brightly and spirit me away, unlocking alien memories of spiraling towers, endless deserts, and impossible geometry.
Faktycznie wygląda jak lightsaber. Z daleka.
The next thing I can remember is the grating sound of stone being lifted, the voices of the Arabs pulling me to safety, and grasped firmly in my hands was the broken pieces of a most peculiar relic.
Później na tym biurku, na którym leży blackoutująca notatka, jest Tinderbox w szufladzie.
Zalatuje Lovecraftem strasznie.
Dziwisz się? Jezu, Nikisaku, ogarnij ten cholerny mikrofon.
Przestań narzekać. Mówisz, za każdym razem to mówisz, jak trochę zabuczy.
Będę.
A i tak nic się nie zmieni.
Ale może ponarzekać.
No.
Bo te dzieci z wiolonczelami też.
O, tu jest dziura w ścianie. Fragile but not breakable by hand.
Okej, fuck, nie możemy się wrócić. Aha, jest dziura w ścianie faktycznie.
No.
Gdzie jest dziura w ścianie?
Okej.
Much of the castle is old and hasn't been tended to for centuries.
Napierdalajcie w to ręką.
Gdzie jest dziura w ścianie?
When the shadow arrives,
Po lewej.
Dobra, jak się wejdzie do katalogów, czy nie, proszę.
it won't take long until things start falling apart.
We're just buying time anyway.
A, tu.
Do tego drugiego
Let's
Okej, widzę.
pomieszczenia, to i podejdzie
do what we can.
There isn't much to be done about the wards.
do tego.
We should reinforce weak structures.
Oj!
The ground will tremble and there's a risk everything will
Po prostu tam podejdźcie.
Jest cutscenka, ale
cave in on us, especially downstairs.
Wow.
Here, here, and there.
dziura w ścianie to kłamstwo.
Let's get the servants working on it.
Kliknijcie ją jeszcze parę razy.
Już przeszedłem, mam... Aha, to tu się dociera. Tu są te drzwi.
Velorien rozjebca.
Które ten... No karniszy tu nie ma.
You have to be swift when you activate the first one.
Tu są te drzwi, które są
You hear that? If it stops, you'll have to start over.
zamknięte
Isn't all this a
Jest
na miejscu.
bit excessive?
notatka pod szybą. Wybijcie szybę czymś.
You can never be too careful, Daniel.
Gdzie masz szybę?
Lewa część pomieszczenia.
Tego za ścianą?
Tego za dziurą.
No za dziurą. O. Lokalny folklor. Folklor, matko jedyna.
Protip, rozpalcie sobie światła, bo czuję, że to trochę posiedzimy chyba.
No bo jakoś...
Rozpaliłem sobie światło. Tutaj trzeba coś w ogóle zrobić, nie? Znaczy...
No tak przypuszczam, bo drzwi są zamknięte.
Jakieś książki, które się...
To są pewnie te drzwi, ale słuchajcie, jak jest szafa, tak? Jak wchodzimy przez dziurę, po prawej jest szafa, za której dociera światło.
Aha, słuchajcie, bo to są takie...
I trzeba coś zrobić, żeby ją przesunąć.
Generalnie tutaj widzicie, na półkach są takie książki, które się wyróżniają. Trzeba je wszystkie powyciągać najwyraźniej.
No ja wyjebałem...
I trzeba zrobić to wystarczająco szybko, zanim one wszystkie nie wrócą na swoją pozycję normalną.
Aha, widzę.
No okej, ale znalazłem dwie i co?
A z drugiej strony?
Ja znalazłem trzy.
No jestem z drugiej strony, następna.
Widzę trzecią.
Okej, widzę trzecią.
Trzy.
Ale to nie wystarczy chyba.
Trzy odpowiednio szybko i się otwiera.
Trzy otwierają?
Tak, trzy otwierają i znajduje się klucz do winiarni.
Dobra, to jeszcze... To ja to muszę jeszcze raz zrobić. No i zablokowały się. Albo nie?
Po prostu leć po kolei po wszystkich trzech, w końcu się otworzy.
Ale się zablokowały, nie mogę ich wyciągnąć teraz. O nie, jednak mogę.
I jest notatka w szufladzie.
Oddział. Ja się schowałem w szafie. Szafa jest bezpieczna. Szafa mnie kocha. Lubię szafę.
O, otwiera się, wow. Ale wiesz, że oszalejesz, jak będziesz długo w szafie siedział?
Tak, wiem, wyszedłem z niej.
Znaczy ja nie wiem, czy to działa, jeśli jesteś w oświetlonym pomieszczeniu, a to pomieszczenie jest oświetlone w miarę. Muszę sprawdzić.
Dobra, coś wybuchło.
Teraz trzeba wykminić, jak się dostać do winiarni.
W szufladzie jest...
O.
Aha. Jest regarding closing of the wine cellar.
Jak się otwiera drzwi, to otwierają się też drzwi do holu, tego normalnego, i można się cofnąć po ludzku.
Bez wybijania dziur w ścianach and shit.
And shit.
O kurwa, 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 kurwa.
Co się stało?
Co kurwa?
Zobaczycie.
O kurwa, o kurwa, o kurwa.
Hmm?
On jest prawdziwy?
Wyję jak prawdziwy. Biegnę szybko do wyjścia.
Nie wiem, gdzie jest wyjście, nie pamiętam.
Tam gdzie poszedł zasadniczo. I w lewo.
Ja jeszcze do niczego nie doszedłem.
Okej, udało mi się.
No to czekamy na Wela.
Gdzie on jest? Gdzie ja mam iść?
Zobaczysz.
Wyszedłem stąd, trafiłem...
A, kurwa.
No moment, ej.
Czy mi oberw?
Aha, tu się faktycznie drzwi otwierają. Mam być gotowy na wszystko, tak?
No.
No to ci może pomóc.
Studium.
Aha, już wiem, gdzie będą te składniki chemiczne. Wiecie gdzie?
Gdzie?
W winiarni. Wystarczy sobie otworzyć memento. Nie musisz czytać tych wszystkich główien.
No.
Najważniejsze informacje masz w memento. Chemical ingredients have been moved from the laboratory to the wine cellar.
No, faktycznie.
Okej, usłyszałem go. Zamknę się w pokoju.
Welu, wiesz, że to jest krótkotrwałe rozwiązanie, prawda?
Ale ja...
Ale jemu to nie przeszkadza.
Ale gdzie mam iść?
Wrócić się!
Jak już masz klucz do winiarni, to do wyjścia.
Dobrze, ale którędy?
Głównym holem.
A.
Jak mam użyć klucza na drzwiach? No, dobrze, pykło. Wchodzę do winiarni.
Czekajmy na Wela jeszcze.
Czekaj, bo coś wyje.
To nie będę właził po winiarni.
Jak mam użyć klucza?
Ja wszedłem do inwentory i zacząłem
A, dobra, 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 już mam.